Yeah. Uh, if you eat, th- th- these are your words.
Jeżeli jesz, to twoje słowa.
Uh, if you eat the standard American diet, you will have a standard American body and suffer from standard American diseases.
Jeżeli jesz zgodnie ze standardową amerykańską dietą, to będziesz miał standardowe amerykańskie ciało i cierpiał na powszechne amerykańskie choroby.
And these are your words.
To twoje słowa, tak?
Uh, so what do you think uh, people should eat to have beautiful, fit body and reduce risk of uh, diseases as much as possible?
A więc jak myślisz, co powinni jeść ludzie, żeby mieć piękne ciała i zmniejszać ryzyko chorób na tyle, na ile to jest możliwe?
Well, first, stop eating the standard American diet.
Po pierwsze, przestań jeść wedle amerykańskiej diety.
So anybody, people wanna ask me what's the right diet, I told them we all agree that the standard American diet is the worst diet.
Ktokolwiek, gdy ludzie się mnie pytają o odpowiednią dietę, to mówię im, że wszyscy możemy się zgodzić, że standardowa dieta amerykańska jest najgorszą dietą.
So at least start there. We gotta stop processed food, junk, all that stuff.
A więc przynajmniej zacznijmy od tego, musimy przestać spożywać przetworzone jedzenie, śmieciowe i wszystkie tym podobne.
So start eating real food. Uh, I mean, if you don't wanna eat red meat, you wanna eat fish, fine. Just eat real food.
Więc zacznij jeść prawdziwe jedzenie.
You like vegetables, eat vegetables. I mean, just start shifting away from sugar, processed food, uh, you know, all this kind of fast food, uh, you know, industry, and then just start cooking at home.
Nie chcesz spożywać czerwonego mięsa, ryb? Okej, po prostu jedz naturalne jedzenie. Lubisz warzywa? To jedz warzywa. Po prostu zacznij proces odchodzenia od cukru i przetworzonego jedzenia. Wiecie, całego tego przemysłu fast foodów, po czym zacznij gotować w domu i jedz prawdziwe jedzenie.
Start eating real food, eat until you're full, and things will get better.
Jedz dopóki będziesz najedzony i twój stan się polepszy.
So I, you gotta start at a very basic level with most people because they get overwhelmed with all the information.
Musisz zacząć od bardzo podstawowego poziomu z większością ludzi, ponieważ nadmiar informacji ich przytłacza.
Do I eat olive oil or avocado oil? Do I eat butter or ghee? I mean, uh, you know, bacon fat.
Oliwa z oliwy czy olej z awokado?
I mean, they get so caught up in the
Białe masło czy masło klarowne? Czy bekon jest zły?
Yeah.
minutia that they forget the big picture.
Wiecie, co mam na myśli. Tak łatwo się nakręcają detalami, że zapominają w tym wszystkim o większym obrazku, a więc
So keep it simple.
Yeah, but the, the producers of food, like food industry, you want, uh, they want us uh, to be confused.
podsumowując, upraszczajmy na tyle, na ile to jest możliwe. No tak, ale producenci jedzenia, przemysł spożywczy chce,
Yes.
Uh, yeah, that's why they, they sponsor all the conferences, uh, they sponsor all the education system when it comes to dietitians, when it comes to doctors.
żebyśmy byli zdezorientowani. Tak, i dlatego sponsorują te wszystkie konferencje, cały system edukacji, gdy chodzi o dietetyków, lekarzy, a więc tak, to jest bardzo skomplikowane.
So, uh, yeah, this, this is very complicated. Th- that's why we, uh, people need uh, people like you in United States, uh, States, and they need us because we spend all our free time to uh, uh, research, to check uh, if it's uh, right or if it's fact or it's fake news, and then we will tell you what's uh, wrong, and you have to decide whether you believe us or you believe in a conference where the uh, big logo is Coca-Cola or Danone.
I dlatego ludzie potrzebują ludzi takich jak ty w Stanach Zjednoczonych i potrzebują nas, ponieważ przeznaczamy cały nasz wolny czas na badania, na sprawdzanie tego, czy to są fakty, czy też fałszywe wiadomości i wtedy powiemy, co tutaj jest nie tak. A następnie ludzie decydują o tym, czy nam wierzą, czy wierzą w konferencje, na których logo stanowi Coca-Cola albo Danone.
Yeah. I mean, I look back on pictures when I had tags in conferences.
Tak, gdy patrzę w przeszłość, gdy miałem logotypy na konferencjach, to się wstydzę, ponieważ wszystkie z nich to były firmy farmaceutyczne i tym podobne.
I'm embarrassed because all the names of pharmaceutical companies and things like that. So I just, anytime I wear, I see them, I just take them out. You know, I just don't wanna be seen in that uh, environment.
Za każdym razem, gdy je widzę, to nie chciałbym być widziany w tym
Yeah.
So,
otoczeniu.
You, yeah.
uh, I mean, yes, it's money talks, right?
Cóż, pieniądze przemawiają do ludzi i potęga pieniądza ma od nas większą siłę.
And then we are, the money powers are stronger than us. So as much as we talk, they have money fund, you know, observation.
Więc o ile my mówimy, to jednak oni mają pieniądze do finansowania.
They love observational studies because you can make association about anything.
Uwielbiają badania obserwacyjne. Można dokonywać asocjacji pomiędzy wszystkim, a więc mówię ludziom, nadal obwiniajcie parasole za deszcz, gdy tylko pada.
So I keep telling people to keep blaming, blaming umbrellas for the rain whenever it rains. And uh, it just kind of, it exists, but you know, and then for every opinion, you have an opposite opinion and the opposite study.
No wiecie, istnieją, ale dla każdej opinii znajdziecie przeciwstawną opinię i badania, które wskazują na coś innego, a więc ludzie są naprawdę zdezorientowani, wręcz sparaliżowani.
So people are really confused and they get paralyzed. Analysis, paralysis by analysis, they don't know what to do, so they keep doing what they know.
To taki paraliż poprzez analizę, gdzie nie wiedzą, co robić, a więc robią to, co już znają.
So, yep. Uh,
And uh, I, I, I see, like, like you said, that hopefully and uh, luckily we have uh, an internet and uh, social media.
Widzę, że tak jak powiedziałeś, przy odrobinie szczęścia i na szczęście mamy dostęp do internetu i social mediów.
You can say anything about social media, of course. It depends how you use it, of course.
Oczywiście na temat social mediów można powiedzieć wszystko. To zależy, w jaki sposób ich używasz.
It can.
Well, you can't say everything anymore, but, but yeah, <laughs> even when <laughs>
Cóż, już nie możesz o nich powiedzieć wszystkiego. Okej, po prostu nie mów
Just don't say it.
yeah,
tego.
Don't, don't say it.
Nie
just don't say.
You are asleep.
mów, a zobaczysz.
No, no. <laughs> Yeah, but I mean, I mean that that that
And
To, co mam na myśli, to to, że teraz możesz się podzielić swoją historią i możesz nią kształcić innych.
uh, that now you can you can share your story, and now you can educate. And the people, like normal, uh, normal people who are looking for help, uh, they can, they don't have to go to the doctor.
Normalni ludzie, którzy poszukują pomocy, już nie muszą iść do lekarza.
Of, of course, sometimes they sh-, they should go to the doctor, but I'm saying about education.
Oczywiście, czasami powinni iść, ale ja mówię o edukacji.
You can turn on the social media and use it for right purpose.
Można włączyć social media i korzystać z nich we właściwych celach.
You can hear, like, like just the, the, the hour before, we have we had an interview with, uh, Robert, one of the guy who Yeah.
Zaledwie godzinę temu przeprowadziliśmy wywiad z Robertem, jednym z facetów, który dopiero co obejrzał jeden z naszych filmików.
who just, uh, saw one of our movie and he lost sixty kilos and he is happy man.
Zrzucił sześćdziesiąt kilogramów i jest teraz szczęśliwym człowiekiem.
Uh, this is
Awesome.
To jest świetne.
this is great that we are, you know, I'm, I'm smiling that we are talking to the probably Chinese, uh, camera, and, uh, we are educating people.
Uśmiecham się, że przemawiam prawdopodobnie do chińskiej kamery. Uczymy ludzi i czynimy więcej dobrego, niż jakbyśmy mieli siedzieć w naszych gabinetach jako lekarze i wypisywać leki.
We are doing more good than sitting in our, you know, chairs as a doctor and prescribing, uh, medicine.
Absolutely. I love it when I get messages like this.
Dokładnie tak. Uwielbiam otrzymywać tego typu wiadomości.
Most people are silent. They don't comment, but a lot of them see your advice.
Większość ludzi milczy, nie komentują, ale wiele z nich widzi twoje rady, są proaktywni, dostrzegają twoje porady i po kilku miesiącach mówią: panie doktorze, stosowałem się do pańskich porad, robiłem to i to, zrzuciłem trzydzieści czterdzieści kilogramów, czuję się o wiele zdrowszy.
They, they're proactive. They do it. And then a few months later, they tell you, hey, doc, I've been, you know, following you, and I did this and I lost thirty kilos, forty kilos. I'm so much healthier. It makes my day. I mean, I'm good. I don't even have to work with everybody.
To naprawdę poprawia mi humor, nie muszę pracować ze wszystkimi.
I just want people to do it.
But did you, did you have problems to start educating in a social media?
Chciałbym po prostu, żeby ludzie zaczęli to robić. Ale czy miałeś problem z tym, żeby kształcić ludzi za pomocą social media?
Because we had a pro- big problem because we, we didn't want to look at our faces, uh, online.
Ponieważ my mieliśmy z tym duży problem. Nie mogliśmy patrzeć na nasze twarze online.
We just, we, we just couldn't look at, at our faces.
Nie mogliśmy znieść tego widoku, nie mogliśmy się patrzeć na nasze twarze.
I that's why I, I don't put videos. I don't put reels.
Ja to rozumiem doskonale, to dlatego nie zamieszczam nagrań wideo, reelsów i po prostu...
I just, I, I'm very, I'm an introvert and I'm very, uh, I'm self-conscious.
Cóż, ja jestem introwertykiem, jestem
So
Ah.
tego w pełni świadom, a więc mój pierwszy podcast był z Seanem Bakerem w
my first, uh, podcast was with, uh, Shawn Baker
Yeah.
dwa tysiące dwudziestym roku.
back in twenty twenty. I was so nervous and I didn't want to see myself on camera.
I byłem taki nerwowy, dlatego że nie chciałem siebie oglądać w kamerze.
And, uh, <laughs> so, uh,
But that's why you turned off the light.
A, i dlatego zgasiłeś światło, tak?
that's why, yeah, I just made it dark. <laughs> I don't know, it's too, it's too bright behind me, so that's why it got dark.
Dokładnie, dlatego zgasiłem światło. Tak, to światło za mną jest zbyt jasne, dlatego się ściemniło.
But I don't have the best camera, so I need to get better
Nie mam najlepszych kamer, więc może potrzebuję jakieś lepsze chińskie kamery.
<laughs> Yeah, and, uh, okay, you said that you recommend to your patients to eat real food.
No dobrze, powiedziałeś, że zalecasz swoim pacjentom spożywanie prawdziwego pokarmu.
Yeah, it's, it's, it's good.
To proste.
It's simple. But One of the real food, one, what is, is meat.
Jednym z prawdziwych podstawowych pokarmów jest mięso.
And when it comes to meat, there is such a mess, such a disinformation.
A jeżeli chodzi o mięso, to mamy taki bałagan i dezinformację.
When it comes to W H O, the two, two uh, um, questions.
Gdy mówimy o W H O, dwa pytania.
First, what do you think about W H O, but don't curse?
Po pierwsze, co myślisz o Światowej Organizacji Zdrowia? Tylko nie przeklinaj.
I don't listen to that.
And the second one, and the second one, what do you think?
Drugie to, co myślisz, jak myślisz, dlaczego W H O nie zaleca spożywania mięsa?
Uh, why, why do you think W H O uh, doesn't recommend uh, eating meat?
You know, I don't wanna go into conspiracy, but, uh, I think money, at the end of the day, it's back to money, funding, who's, who's pushing behind these things.
Wiecie co, nie chcę wchodzić w konspirację, ale wydaje mi się, że pieniądze, koniec końców chodzi o pieniądze, finansowanie, kto za czym stoi.
Uh, I mean, there's big politics, uh, behind all this driving, uh, force.
Za tym wszystkim stoi polityka, ogromna siła. I naprawdę nie wiem, to muszą być pieniądze, władza i to niekoniecznie ma coś wspólnego z ludzkim zdrowiem.
I really don't know. It must be money, power. Uh, it has nothing to do with real people's health. I mean, there, I guess people, some people believe it and they really wanna solve, uh, food, you know, food supply to the big population.
Mam na myśli, że niektórzy ludzie wierzą w to, że oni chcą naprawdę rozwiązywać, opracowywać zaopatrzenie pokarmowe dla społeczeństwa i owszem, wiąże się to z pewnym problemem, ale kto tak naprawdę tym wszystkim steruje zza kulis, pozostaje...
Yeah, there is a problem. Uh, but who's really pushing the buttons behind the scene, it's really, I don't think they mean well. Um, but so I, I, I don't wanna say much about W H O or whoever, like big organization.
Wydaje mi się, że nie mają na celu wyższego dobra. Nie chcę mówić za wiele, ale W H O i inne tego typu duże organizacje, po
I don't trust them.
But do you like meat?
prostu im już nie ufam.
And uh, how often do you, do you eat meat?
Ale czy lubisz mięso i jak często je spożywasz?
Uh, I love meat and I eat 'em. I eat it every day, meal.
Uwielbiam mięso i jem je codziennie, praktycznie przy każdym posiłku.
Uh, it, my diet, yes, I'm biased, but my health is great.
Moja dieta, owszem, jestem stronniczy, ale moje zdrowie ma się świetnie, tak jak i zdrowie moich pacjentów.
My clients' patients' health are great because I focus on animal protein, uh, focused diet.
Skupiam się na białku pochodzącym ze zwierząt.
I'm not anti-veggie.
Nie jestem antywarzywny i jem to wszystko, ale wydaje mi się, że bez spożywania odpowiednich protein pochodzących ze zwierząt nie zyskasz odpowiedniego zdrowia i to widać po większości ludzi.
I'm not anti, I, I eat vegetable, I eat all this stuff. But I think without proper animal protein diet, you're really not in optimal health. And it shows uh, in most people, you know. Some people have a social, they feel bad, animal rights, all that stuff.
Niektórzy ludzie mają pewne społeczne pobudki, czują się źle i spoglądają na prawa zwierząt.
Not, not to, you know, discredit that. You do wanna raise animal humanely and sacrifice them in a humane way.
Nie mówię o tym, żeby to zdyskredytować. Hodowanie zwierząt w sposób humanitarny, jak i ubijanie ich jest istotne.
That's what was done over civilization.
Tak postępowaliśmy poprzez wszelkie cywilizacje, a więc zgadzam się z tym, że chów przemysłowy prawdopodobnie nie jest dobry.
So I agree with the factory farming and this stuff is probably not, it's not good. But I drive in Texas, there's cows roaming and, uh, you know, rat grazing.
Ale jak przejeżdżam sobie w Teksasie, widzę krowy, które jęczą, są zaszczepione, pasące się, wyglądają na szczęśliwe.
They look happy. Uh, life, life is, death is part of life, and you know, it's a cycle of life.
Życie, śmierć jest częścią życia. To pewien cykl życia, czy nam się to podoba, czy nie.
And whether we like it or not, animals get born and animals die.
Zwierzęta się rodzą i umierają.
Humans get born and humans die.
Ludzie się rodzą i ludzie umierają.
And, uh, we have to.
I musimy...
I mean, animals prey on each other, and, uh, we have consciousness, so we can do it more humanely, but there is no escape from that.
Zwierzęta przecież na siebie polują i mamy tego świadomość, dzięki czemu możemy tym zarządzać po ludzku. Ale nie można od tego uciec.
We, in optimal health and nutrition, we have to eat what nature gave us.
Żeby zachować optymalne zdrowie i odżywianie, to musimy jeść to, co oferuje nam natura.
Yeah. So what's your advice to your ve- vegan
Patient?
No dobrze, to co radzisz swoim wegańskim pacjentom?
Um, I don't. I had one vegan patient client, uh, and he was a monk.
Nie miałem, miałem jednego pacjenta, który był weganinem i był też mnichem.
So I, uh, and he wanted to be vegan. So I usually ask them, why are you?
Chciał być weganinem. Zazwyczaj pytam się, dlaczego jesteś weganinem?
Because I wanna know when I start.
Chcę o tym wiedzieć, zanim zacznę.
If I, if they're doing it because they think it's healthy, then I can explain to them that's not true.
Jeżeli robią to dlatego, że wydaje im się, że jest to zdrowe, to tłumaczę im, że to nieprawda.
But if they're doing it for ideology and it's just a religion and that's what they wanna do, I don't go there because it's, it's, it's a moot point.
Natomiast jeżeli robią to dla ideologii, jakby to była ich religia, są tego pewni, to nie dyskutuję z tym, ponieważ jest to punkt sporny i nie mogę im w ten sposób pomóc.
I can't help them that way. So I try to work with them. And I really, I look in the vegetable section to really help them as much as possible to eat more protein, to eat more diverse protein sources, and eliminate processed food.
Próbuję z nimi zatem pracować. Rozglądam się oczywiście również w sekcji warzywnej i staram się im pomóc na tyle, na ile to możliwe, żeby jedli więcej białka ze zróżnicowanych źródeł i żeby wyeliminować przetworzone jedzenie.
And I was kind of successful. That guy, uh, you know, he had diabetes and kind of took him off most medication.
Odniosłem w tym nawet jakiś sukces. Mężczyzna, o którym wspominałem, miał cukrzycę i odstawiliśmy już większość z jego leków, zostawiając metforminę.
He stayed on metformin. It, you know, it was much more difficult. Uh, and, but the same concept applies.
To było dużo trudniejsze, ale oparte o ten sam koncept.
Eat whole food, real food.
Jedz pełnowartościowe jedzenie, prawdziwe jedzenie.
Uh, so don't eat processed food. Uh, you know, these, there's a label, vegan label on everything.
Nie jedz przetworzonego jedzenia. Są etykietki, również wegańskie na wszystkim.
Um,
To
Mm-hmm.
it's just a gimmick, you know.
tylko tanie sztuczki.
It, it's doable.
Yep. Yeah, but you say you say real food, but in, in this time, it's not easy to buy a real food.
Tak, ale mówisz prawdziwe jedzenie. Ale w tym przypadku to nie jest to takie proste, żeby kupić prawdziwe jedzenie.
So, you know, for example, we live, uh, uh, on, on the village, and we okay, we have our colleague who is in uh, uh, who has a, you know, cows, and we know it's a real food without any chemistry at the uh, ads.
Na przykład my żyjemy na wsi i mamy swojego kolegę, który ma krowy i wiemy, że to jest naturalne jedzenie, bez chemii i żadnych dodatków.
But in, in general, if you go to the
Yeah.
Natomiast tak ogółem, wchodząc do supermarketu, to prawdopodobnie nie otrzymasz naturalnego jedzenia bez dodatków, a więc jaka jest twoja
supermarket, probably you will not get a clean, uh, real food. So what is the recommendation to, to the people? What is,
Uh,
rekomendacja dla ludzi?
what do you mean real food?
Co masz na myśli przez prawdziwe jedzenie?
It's still better than a McDonald's hamburger, isn't it?
To, co wymieniłem, jest nadal lepsze od hamburgerów z McDonalda, czyż nie?
right. I, I tell people, buy the best quality you can afford.
Oczywiście, ja mówię ludziom, żeby kupowali najlepszą jakość, na jaką ich stać.
Eating, you know, factory farm protein is better than eating, uh, donuts and bagels and things like that.
Jedzenie białka wyhodowanego na farmie jest lepsze od jedzenia pączków, bajgieli i tym podobnych.
So, uh, I go to the best quality you can afford. I go to the farmer's market because these are local farmers who come and bring the products to, uh, the market.
Ja mówię o najlepszej jakości, jaką możesz kupić. Mówię o rynku farmerów, ponieważ to są lokalni farmerzy, którzy wprowadzają te produkty na rynek.
So I get my eggs from, uh, you know, a guy who has his chicken and they roam around and eat.
A więc nabywam jajka od faceta, który ma swoje kurczaki.
And, uh, so I tell people eating less optimal source is still better than eating junk.
Wędrują sobie, jedzą. Mówię ludziom, że jedzenie z mniej optymalnego źródła jest nadal lepsze od jedzenia śmieciowego, więc po prostu jedzcie lepiej w stosunku do tego,
So really just get better, do better than what you were doing.
Yes, and, and the, the second recommendation is uh, that uh, we are living in an internet time, and today you can uh, order, pay, and tomorrow you will have your meat and real food by the door.
co jedliście wcześniej. No dobrze, a druga rekomendacja to... Żyjemy w dobie internetu i dzisiaj możesz zamówić, zapłacić, a następnego dnia otrzymasz swoje mięso i jedzenie pod drzwiami. I to jest świetne.
Uh, and this is, uh, this is uh, good to, to try Try it at home.
Yeah.
Warto to wypróbować.
Yes, yes. There are many companies.
Wypróbuj w domu.
There was a company called Butcher Box.
Tak, tak. Jest wiele takich firm.
I, they go grass-fed meat.
Jedna z nich nazywa się Butcher Box i mają mięso pochodzące od zwierząt karmionych trawą.
I, you know, you order meat, it comes in on dry ice. Uh, so it's basically really frozen.
Można je zamówić, dojeżdża o suchym lodzie, a więc jest dobrze zmrożone.
So I used to do that. So you, there is really not an excuse to not eat healthy if you really want.
Tak robiłem. Naprawdę nie ma wymówki dla spożywania niezdrowego jedzenia.
You just have to decide you want to, and then ask the question, how can I do it?
Jeżeli naprawdę ci na tym zależy. Musisz po prostu podjąć tę decyzję i zadać sobie pytanie, jak to mogę zrobić, a nie marudzić, że nie mogę tego zrobić, to zbyt drogie.
Not, oh, I can't, or it's too expensive. Like sometimes I post things about cheaper food. Eating canned sardines and eggs is, uh, it's way better and cheap and cheaper than eating processed food and going to McDonald's.
Czasami piszę posty o jedzeniu tanich pokarmów, takich jak jedzenie sardynek z puszek i jajek. Jest to dużo lepsze i tańsze od spożywania przetworzonego pokarmu i przejścia się do McDonalda.
Yeah, we had an interview with Shawn Baker as well, and he's carnivore guy.
Tak, prowadziliśmy wywiad z Shawnem
Yes.
Uh, so he eats uh, almost uh, every day uh, meat,
Bakerem i to jest mięsożerca. A więc je mięso
Yes.
loads of meat, and he is very healthy.
codziennie praktycznie, bardzo dużo mięsa i jest do tego zdrowy.
Um, uh, calcium score zero, and yeah, he's not he's nice guy.
Zerowy wynik, jeżeli chodzi o stężenie wapnia we krwi, a do tego jest świetnym facetem.
Yeah, we know that you know him. What do you think about whole carnivore movement?
Wiem, że go znasz.
We, I, I'm uh, very uh, uh, plus uh, this movement because um, during uh, winter time we start carnivore.
Powiedz nam proszę, co myślisz o tym mięsnym ruchu? My go oceniamy stanowczo na plus, dlatego że w trakcie zimy zaczęliśmy stosować dietę karniwora przez miesiąc czy dwa i czuliśmy się
It's a month or two months, and we feel great.
Yeah, it's good.
Uh,
It's good to, to do it sometimes.
świetnie. Jest to naprawdę dobre do zastosowania od czasu
I, I think so.
Yeah.
And yeah, I, I feel
do czasu. Tak,
and
the same.
ja uważam podobnie.
yeah, and many patients uh, like reverse their conditions, uh, especially aller- allergic conditions.
Wielu pacjentów wyleczyło również swoje dolegliwości w ten sposób, choćby alergie. Co o tym myślisz?
What's your opinion about
Uh, I use it. It's a, it's a major tool.
Ja z niej korzystam. Uważam, że to ważne narzędzie.
I eat carnivore most days.
Stosuję dietę karniwora przez większość dni.
I include some vegetables because I like some of the vegetables.
Dołączam do tego warzywa, ponieważ lubię niektóre z nich.
I don't have autoimmune issues, but depends on the patient and what they're willing to do.
Nie mam problemów z rominem, ale to zależy od pacjenta i tego, co są gotowi zrobić.
If somebody is stuck, like we're trying everything, they weren't willing to do all, all the way carnivore, but they're stuck whether with weight, uh, diabetes, autoimmune diseases, I tell them, I advise them to try it.
Jeżeli ktoś utknął, próbujemy wszystkiego i to nie działa tak, jak powinno, nie chcieli do końca stosować diety stricte mięsnej, ale utknęli z nadwagą, cukrzycą lub chorobami immunologicznymi, to radzę się do niej zastosować i większość ludzi, którzy się na to zdecydują, naprawdę zdrowieją.
And most people who do, they really get better. I mean, breakthrough, uh, weight loss, they feel better.
Jest to przełom, jeżeli chodzi o utratę wagi, lepiej się czują, a więc jest to jakieś rozwiązanie.
Uh, so I tell it's an option. I support it, whoever wants to do it.
W pełni je popieram.
And, uh, and, I, and I'm honest about it that I do live that lifestyle eighty percent of the time.
Jeżeli ktoś się chce na to zdecydować, jestem szczery mówiąc o tym, że ja w ten sposób żyję przez jakieś osiemdziesiąt procent mojego czasu, a więc jest to wspaniałe narzędzie, ostateczna dieta eliminująca, służąca rozwiązywania
Um, so it's a great tool. It's the ultimate elimination diet to really figure out the problem. Uh, and that's how I look at it.
Yeah, th- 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 that's true.
problemu.
When when we when we do it, our muscles are growing so easy.
W ten sposób na nią spoglądam. To prawda, gdy się do niej stosujemy, to nasze mięśnie rosną z łatwością.
Uh, <laughs> you have to you have to just like a little bit of exercise, of
Wystarczy odrobina ćwiczeń, treningu
Yeah,
resistance training, and you just like like big
wytrzymałościowego.
exactly. I'm lazy when it comes to exercise.
big big big.
Dokładnie, ja jestem leniwy.
I don't exercise a lot, but when I do, it's like body weight, strength training.
Jeżeli chodzi o trening, to nie ćwiczę dużo, ale gdy już ćwiczę, to jest to oparte na ciężarze ciała.
I have a pull-up bar and ring bar, but I can quickly show muscle.
Trening siłowy, mam drążek do podciągania.
I don't want to bulk up. I like to stay toned, not huge.
Szybko zarysowują mi się mięśnie. Nie chcę pakować, wolę być
Yeah.
<laughs>
So Eli, what is...
umięśnionym, a nie ogromnym.
Ja czuję się jak na egzaminie, przynajmniej z anatomii.
Bo przyszedł czas y, oceny. Ocencie nas po tym filmie, co myślicie,
Jak to wyszło.
Możecie nas zniszczyć albo możecie nas wypromować, właściwie wypromować kanał, żeby poszedł dalej, a co trzeba robić, to Mateusz wam powie.
Prosta sprawa, to jest ten moment, gdzie albo dajecie kciuka, albo walicie w kciuka, lub nie walicie w kciuka. To jest ten moment, gdzie subskrybujecie, o co was prosimy. Na tym polega nasza działalność, że my edukujemy, my próbujemy zmienić wam życie, a wy ewentualnie możecie rozważyć odwdzięczenie się nam walnięciem w kciuka bądź zasubskrybowaniem kanału.
Można pięknie żyć, kropka.